Hej wszystkim, tu LunaDeLula, witam Was w kolejnym odcinku Nocnego Życia. Przed nami Szymon. Dzisiaj uczestnicy będą rozwijać też po raz kolejny swoją umiejętność miksologii, czyli przyrządzania drinków, drineczków. Ten z simów, kto pierwszy osiągnie czwarty poziom miksologii, jest chroniony, bo w następnym odcinku będą eliminacje, czyli po prostu jeśli wygra i osiągnie jako pierwszy czwarty stopień miksologii, to nie będzie brał udziału w eliminacjach. Simowie mają po trzeci poziom miksologii każdy. Niektórzy troszkę więcej się tutaj wybili, inni troszkę mniej, ale zobaczymy, kto jako pierwszy zdobędzie ten trzeci poziom. Ja widzę, że tutaj zostały jakieś resztki jedzonka i one są całkiem dobre, słuchajcie, więc je <laughs> zostawimy. Nie wiem, co powiedział na to Sanepid, ale może i dobrze, że tutaj się bawić z drinkami, z przygotowywaniem tego wszystkiego. To oczywiście otworzymy klub i będziemy robić imprezkę. Tutaj sobie nasz szef poćwiczy trochę granie na konsoli. Może on dzisiaj będzie tutaj D J-em, zobaczymy, a nasi simowie widzę, że już tutaj przystąpili do działania. Martyna jest na zewnątrz, słuchajcie, i ona tutaj robi sobie drineczki. Dobra, nasz mistrzu tam na konsoli daje czadu. Daje czadu, dobra. Muszę tutaj naszych simów pilnować, pilnować tych powiadomień, które będą wyskakiwać. Robert, co ty robisz? Jakoś nie widzę. O, pojawił się twój paseczek, także spoczko. Nie wiem, co Filip tutaj wyprawia, ale przed chwilą słyszałam taki niezbyt radosny okrzyk, yy, jakby pomieszał jakieś składniki ze sobą niewłaściwe. Komuś dzwoni telefon, słuchajcie, nie wiem. Ach, dobra, Nina Caliente, bo pamiętacie, że tutaj nasz szefuncio ostatnio, ja tutaj tylko przypauzuję na chwilkę, poderwał dwie dziewczyny. Jedną z nich była Caliente, tylko nie pamiętam, czy Dina, czy Nina. Tutaj też Jade poderwał. Czekajcie, no jakoś nie mam tu. Na pewno była jedna z Caliente, chyba tak. <laughs> Jade i... Tutaj jest Nina. Dobra, Nina poderwał, okej. Dobra. Jak tam nasi simowie dają ostro czadu? Komu jeszcze dzwoni telefon? Martynie, słuchajcie. O! Gerard do nas napisał, dziwne. Ale spoko. Może być. O! Tutaj widzę jakieś umiejętności. Kurczę, Filip prezentuje całkiem niezłe. Jak radzi sobie Jagoda, która przez kilka tutaj razy była na, nazywana przeze mnie Julią.
Dobra, jeszcze bym chciała też do Martyny na chwilę skoczyć. Słuchaj, co ona tu wyprawia. Nawet sobie radzi. Fajny ma ten sweterek z modów, podoba mi się. I cyk, trochę tutaj zdjęcie nie wyszło, bo zasłoniła ją butelka. Fajna muza. O kurcze, tutaj po prostu złapałam ją na tworzeniu jakichś wygibasów. Kto znowu do nas dzwoni? O Jezu, Jade. Hmm. Dobra, pogadam z nią. Okej, pójdziesz za mną na randkę. Ej, nie, dzięki, bo jestem w pracy. Wykręcimy się trochę, wiecie. Ale postaram się ją dzisiaj zaprosić tutaj też na wieczór. Może, e, może Ninę też. Nie wiem, co z tego wyniknie. Ja, co? Szymon ma wkrótce urodziny. Szymon, weź nie gadaj. Pokaż, ile ci tu zostało tego żywota młodzieńczego. Dwa dni. No, dobra. To może w następnym odcinku, słuchajcie, wiem, to będzie taki ciężki odcinek, bo będą eliminacje, ale może połączymy to też z urodzinami Szymona. No, to mogłoby być całkiem ciekawe, interesujące, jakaś imprezka gdzieś. Dobra, zobaczymy. Tutaj jeszcze jakiś drink od poprzedniego razu. Dobra, moi drodzy, trzeba im tutaj troszkę poprzyspieszać, żebyśmy tutaj nie umarli z nudów, bo nie wiadomo, kiedy i kto osiągnie ten kolejny poziom. Mam nadzieję, że powiadomienia mnie tutaj nie zawiodą. Jak tam Martyna? Daje radę. Chyba wszyscy są dzisiaj, słuchajcie, tak na takim poziomie wyrównanym, jeśli chodzi o emocje różne, jakieś potrzeby, więc to chyba nie powinno im przeszkodzić. Dobra, Serana, zaprosimy Cię na imprezę, ok? Ale nie wydzwaniaj na razie do nas, proszę Cię, bo mamy tutaj bardzo ważne przedsięwzięcie do zrobienia. O kurczę, tutaj drinki się popsuły, nie wiem, czy to widzicie. Nie chcę tak każdego po kolei drina usuwać, więc trzeba będzie tutaj zatrudnić jakiegoś sima dzisiaj, żeby to posprzątał. Może sprzątać będzie ten, kto jako ostatni osiągnie tutaj czwarty poziom umiejętności miksologii. Znowu myślałam, że telefon mi dzwoni. Dobra, Szymon osiągnął trzeci poziom umiejętności D J-skich, oh yeah! Ale to po prostu na razie nas nie interesuje. Interesuje nas miksologia. Jak tam nasza Julia sobie radzi? Kurczę, nie chcę, żeby tutaj... Ach, ona jest nieswoja, bo ma te brudne drinki. Brudne drinki. Dobra, Szymon, weź, rusz tyłek i posprzątaj to. Posprzątaj. Nie chcę też, żeby ona tutaj, wiecie, jakoś była poszkodowana. Odśwież drinka! Dobra, tu naprawdę by się przydał sanepid, słuchajcie, jak ja kiedyś byłam na stacji benzynowej i byłam strasznie głodna. Myślałam, że kupię sobie jakiegoś hot doga, kurde nie, co tam, kupię sobie hot doga. Nie powiem wam, na jakiej to było stacji, żeby tutaj <laughs> nie robić jakiejś antyreklamy, co nie. Wow, Filip, uważaj, bo to są drogie, drogie trunki. No i e, zbliżając się do puenty tej mojej cudownej opowieści, Chciałam sobie kupić tego hot doga i pytam się panią, czy, czy są, bo jakoś nie widziałam tam tych parówek ani tych bułek. No i pani mi mówi, że hot dogi będą za chwilkę, bo parówki się myją. Także stwierdziłam, że <laughs> chyba nie zaczekam <laughs> na te myte parówki. Spoko. Dobra, jak to tam nam idzie? Zaraz muszę zobaczyć tutaj naszą Aleksandrę, bo coś ten jej pasek umiejętności jest dziwnie podejrzany, słuchajcie. Proszę bardzo, i ona osiągnęła już czwarty poziom. No i czemu mi moje powiadomienia nie wyskakują? Jest. Okej, przed chwilą się to stało, moi drodzy. Czyli Aleksandra zdobyła tutaj ten poziom miksologii jako pierwsza z tego wynika, tak, bo mieliśmy umiejętności D J-skie Shimona, a teraz Aleksandra tutaj nam pyknęła. Dobra, pokażmy Julię, jak ona tam, trzeci poziom. Robercik, trzeci poziom, ty masz trzeci poziom, ty masz trzeci poziom. Okej, czyli Aleksandra, słuchajcie, wow, w sumie nie wiedziałam, nikogo tutaj nie obstawiałam, muszę wam powiedzieć, ale tak się stało, że Aleksandra zdobyła jako pierwsza ten, tą umiejętność. Dobrze, wiesz co, moja droga, ja wiem, że ty wygrałaś, ale odciąż trochę tutaj szefa i posprzątaj może te drinki popsute. Fajnie by było, dzięki. I teraz czaimy się tutaj, słuchajcie. Może wiecie co, ja sobie pousuwam kilka tych starszych wiadomości, żeby mi to, nie wiem, pokazało się, bo może miałam tablicę pełną czy coś takiego. Jak tam moje dzieciaczki, jak tam, jak tam, jak tam? No Martyna, tutaj widzę pasiory od innych uczestników. Od Roberta są. Tutaj jest paseczek. Tutaj Julia troszkę się zwiesiła. Okej, dobra, kolejny Filip osiągnął poziom miksologii, także super. Czwóreczka dla Filipa. E, Filip, ty też tutaj ogarnij może trochę, posprzątaj. Wiem, dzisiaj taki trochę też porządek. O ciup! O ciup! Czemu ty tego nie sprzątasz, dziewczyno? Wiem, że wygrałaś, nie jest jakiś tam resztek, posprzątaj. Dobra, czyli Filip jako następny nam tutaj wpadł. Myślę, że teraz będzie Robert. Julia jest trochę w tyle, muszę wam powiedzieć. No i Martyna też. Więc Robert, yy, wydaje mi się, że będzie kolejną osobą tutaj. Filipowi, pamiętacie, na samym początku nie szło z tymi drinkami, ale teraz przyspieszył i, i jest spoko. E, także to dobrze. Nie wiem, co oni się tam zacinają. Czemu ona nie chce po prostu tego posprzątać i tego umyć? O cóż znowu tutaj chodzi? Posprzątaj to.
Jak tam, Robert? Robert daje czadu, słuchajcie. <laughs> Może ty dalej poćwicz te umiejętności D J-skie. Wiecie, na Sima albo na jakieś interakcje i wszystko pokazuje się z opóźnieniem, nie? To jest piękne. O mój Boże, wnerwiasz mnie z tym sprzątaniem. Nie wiem, czemu ona się baguje. Czekajcie, trzeba to chyba przeciągnąć. Dobrze, że już tu mamy większą kupkę tych rzeczy. Teraz nie wiem, czy one się gdzieś tutaj nie przeniosły mi w dziwne miejsce. Tu są w ogóle jakieś śmieci. Toalety trzeba by było <laughs> posprzątać, słuchajcie. Masakra. Dobra, Aleksandra, porozmawiaj sobie z Filipem, bo ja wiem, że macie chyba wiele wspólnego. Zdradź sekret, ulala, poplotkuj trochę. Ożywiona rozmowa, ale wy też jesteście głodni, także dobrze by było sobie podejść tutaj do góry, do naszego kącika malutkiego i coś zjeść. Zjedz coś na szybko, na przykład jogurcik. Ty też chyba byłeś głodny, co? A, siku ci się chce, dobra, to możesz siku, skorzystaj. Jak tam idzie Robertowi? A dziewczynom? O kurczę, Robert się oblał, widzieliście to? Okej, dobra, kolejna jest Martyna jednak, nie Robert. Dobrze. Robert tutaj się dzisiaj męczy srogo. Naprawdę z tymi drinkami. Dobra, Martyna, pokaż mi swoje potrzeby. Pęcherz, też byś mogła coś zjeść. Chodź tu. O kurczę, tutaj jedzonko się popsuło. A, dobra, posprzątasz, pójdziesz siku i też może coś zjesz za chwilkę. Tutaj widzę, sobie rozmawiają. Jak tam Julia? Nasza Julia też na końcu, słuchajcie. Rób te driny, a nie rozglądaj się po sklepie. Bo tutaj się ważą wa- wasze losy. Chciałabym, znaczy no nie ważą się, wiemy tylko tyle, że Aleksandra tak nie będzie brała udziału w eliminacjach, a kto tutaj osiągnie kolejny poziom, to już jest inna broszka, ale bym chciała, żeby oni po prostu ten czwarty poziom osiągnęli sobie wszyscy. Może z... O, dobra, Robert skończył. Moglibyśmy w sumie już też pozapraszać ludzi, no bo już jest późno, jakby nie było. Także Robert, ja Cię tutaj poproszę, weź porozmawiaj sobie z tymi osobami, które znasz i może zaproś je. Zaproś do spędzania czasu na parceli. Jak leci wszystkich tutaj, słuchajcie, zaprosimy. Okej, dobra, tych nie udało się zaprosić, spoko. Szef tam pozaprasza też kilka osób. Ciebie, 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 ciebie zaprosimy. Nie wiem, pewnie zaznaczam też kilka y, tych samych osób, ale dobra. Dzwonimy, dzwonimy po ludziach.
Okej, niektórzy nie mogli przyjść, także mm, bym sobie wzięła tutaj Filipa, bo on też trochę tych ludzi tutaj znał. On idzie jeszcze siku, ale to nic. Może za chwilkę nam podzwonić też po ludziach. Kogo by tutaj zaprosić? Co? Kogo jeszcze nie klikaliśmy? Chyba ciebie, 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 ciebie. Dobra, zapros-, zaprosimy Elizę, chociaż jej nie lubimy. Dobra, mam nadzieję, że jednak trochę ludzi przyjdzie. Martyna znowu łazi mi z tymi rzeczami po sklepie. Zbiera wszystko, żeby posprzątać. Mam nadzieję, że przynajmniej jej się uda, słuchajcie. Dobra, znowu niektórzy simowie nie mogli przyjść, no ale to taki standard, wiadomo. E, dobra, wiesz co, e, Szymon, ty może weź zatrudnij jeszcze tego komika jakiegoś. Zadzwonimy sobie po usługę. Kogo my byśmy tutaj chcieli? Dobra, zatrudnimy satyryka. A sami dzisiaj e, spróbujemy, słuchajcie, tutaj, tutaj coś przy konsoli może postać. Dobra, widzę, że kilka simów już przyszło. Dobra, mam nadzieję, że się tutaj nie potrują tym ponczem. Czy on jest dobrej jakości jeszcze? Nie wiem. Ale podamy tutaj jeszcze jedzenie. Okej, Aleksandra sobie coś je. E, Julia w końcu osiągnęła ten poziom tych drinków. Bo przestałam ją pilnować. Nie, oczywiście, że nie. Julia, nie ma tak dobrze, chodź tutaj. Przygotujesz drinki dla kogoś i może to przynajmniej tutaj cię tak zmotywuje. Przyrządź drinka. Przygotuj drinka, proszę bardzo. Słodka pikanteria, później jeszcze jakiegoś przyrządzisz. Dla konkretnej osoby, proszę bardzo, dla Dona. Mam nadzieję, że on tu wejdzie do środka, że nie będziemy musieli za nim ganiać, żeby przyszedł i łaskawie od nas drina zakupił. Dobra, gdzie jest szefuncio? Szefuncio jest tutaj. Mm-hmm. Przyrządź drinka dla... Może dla tego kolesia przyrządzimy drineczka, a później zajmiemy się, słuchajcie, muzą. Gra... Dzięki za takie cudne zwiechy tej gry. Cóż mogę więcej powiedzieć? O, patrzcie, przyszedł Ignacy i tutaj nam rozprawia z Aleksandrą. Dobra, jest Zoe. Chodźcie tutaj wszyscy, moi drodzy. Niektórzy też jedzą, wiadomo, muszą się posilić, ale widzę, że Filip troszkę się tutaj obija. Widzę, że on nie lubi Zoe, ale trudno, to jest klientka i będzie musiał z nią porozmawiać. Słuchajcie, mało ludzi dzisiaj jakoś, dlatego weźmiemy jeszcze Martynę i żeby ona podzwoniła po niektórych osobach. Nie wiem, dlaczego Gerard nie przyszedł, a wydawało mi się, że kilka osób co najmniej do niego tutaj dzwoniło i próbowało go zaprosić.
Kurde, nie możemy już Gerarda zaprosić. Spróbuj jeszcze raz. Może on podniósł, <laughs> słuchajcie, jakieś zatrudnienie w tym świecie. Nie wiem, ciężko cokolwiek powiedzieć. Jest! Mamy czwarty poziom miksologii, słuchajcie. Ale tutaj no, dzisiejszą faworytką jest naprawdę nasza Aleksandra. Dobra, spoko, spoko. Zrobiliśmy dla niego tego drinka. Nie wiem, chodź tutaj. Jeszcze uzupełnij tacę. Myślę, że dwie to chyba będzie taki maksimum. Tutaj jeszcze uzupełnimy, żeby tam nie robić tłoku, jakby co. Dobra, przyszła sobie Martyna. Martyna, czy ty dzwonisz po ludziach? Nie, ty zawzięcie sprzątasz. Dobra, zostaw to. Jeszcze jesteś na dodatek głodna. Nie idź ich tutaj ogarnąć. Ja w ogóle nie wiem, oni czasami mi się resetują, co też mnie po prostu dobija. Ostatnio w tych simach. Jakiś, jakiś młody dorosły idzie nam tutaj posprzątać. Okej, spoko. Kto tam do nas wydzwania znowuż? Dobra. Jakiś nieznaczący S M S, słuchajcie. Dobra, Filip, czy ty rozmawiasz z klientami? Byłoby bosko, muszę, muszę to powiedzieć. Okej, tu widzę dzisiaj wolny dzień. Każdy sobie robi drinki. Dobra, porozmawiamy o zainteresowaniach. Jakoś, o, patrzcie, Serana przyszła. Jakoś <laughs> dzisiaj nam nie pyknęło tutaj. Jest mało ludzi. Dobra, skoro ty jesteś głodna i będziesz tutaj na górze, to porozmawiaj może z tą panią, pochwal strój i też mogłabyś sobie zagadać do Serany. Może nie poznaj, tylko nie wiem. A w sumie coś takiego, wiecie, co tu robisz i w ogóle, jak tam Gerard, tak? Będziemy chcieli się dowiedzieć. Oczywiście Martyna teraz chyba zmieniła obiekt swoich uczuć i jest to Robert, muszę Wam powiedzieć. Z tym, że Julia ostatnio do Roberta też tutaj coś tam próbowała, także na pewno sobie do niego dzisiaj zagadamy, słuchajcie, poprawimy mu humor i opowiemy jakąś tam historię. Dobra, Aleksandra, może ty spróbujesz jeszcze kogoś zaprosić tutaj, co? Do spędzenia z nami czasu. Kilku simów. Nie wiem, czy przyjdą. Widzę, że też tutaj szefuncio dba o muzę, ale chyba <laughs> nie za bardzo im się tutaj podoba. E, dobra, Julia, co ty tam wyprawiasz, co? Ty jakiegoś drina chyba wzięłaś, zamiast tutaj z Robertem mi gadać. Okej, Filip, chodź, weź jakąś panią tutaj do tańca. O, ty jej nie znasz? Dobra, to możesz sobie z nimi pogadać, zderz się biodrami i tańcz, mój drogi, tańcz, niech... No patrzcie, nikt nie chce do nas przychodzić. <laughs> Może się zorientowali, że Sanepid, słuchajcie, chce nam odebrać tutaj prawo do prowadzenia lokalu. Nie, nie ma jeszcze tak źle, nie ma tak źle, naprawdę.
Dobra. Jak tam Julia z Robertem? A, gadają sobie niby całkiem niewinnie czy coś. Martyna, chodź tutaj, jak pogadasz z Seraną. Weź do Roberta zagadaj, bo tutaj kolejna dziewczyna, wiesz, i tak jakby kradnie ci trochę faceta. Aleksandra rozmawia z Seraną, słuchajcie, całkiem spoko. Dobra, gdzie jest nasz Igor? On sobie tutaj rozmawia. Dobra. Aleksandra, jak skończysz, to chodź też zatańcz. Musimy więcej osób wyciągnąć na parkiet, musi być impreza, musimy tańczyć jak pingwin, który się tutaj przewija, słuchajcie, na, na tym wyświetlaczu. Nie wiem, co to znaczy tańczyć jak pingwin, ale może akurat Aleksandra wpadnie tutaj na ten pomysł. O, ten koleś tańczy, także spoko. Okej, Julia tutaj, słuchajcie, nie odpuszcza. Niby tam zachęca osoby do kupowania drinków i tak dalej, tak, tutaj z Zoe niby troszkę też sobie pogadamy, a tak naprawdę naszym tutaj porozumienia romansowego została nawiązana. Gdzie jest Martyna? Martyna! Gdzie ty tam utknęłaś? Gdzieś na górze utknęłaś. Dobra, w ogóle jesteś głodna, ale na dole w sumie też jest teraz jedzonko, więc można sobie pojeść trochę. Zabawne powitanie tutaj zrobimy. Igor miał tańczyć, słuchajcie. Ale jakoś mu nie wychodzi. Czy przyszedł do nas ten satyryk? Nie. To jest po prostu genialne, nie? Kolejna genialna rzecz w tej grze, że zamawiam sobie kogoś, ktoś ma przyjść i przychodzi, jak impreza się kończy, nie? To jest takie troszkę, no, pozostawia niesmak. O, Martyna wdała się tutaj, słuchajcie, patrzcie, w rozmowę z Robertem. No, tutaj Aleksandra teraz troszkę się wysunęła na prowadzenie. Patrzcie, jak wszyscy się gapią na nich! Łącznie z Seraną. Serana sobie pewnie myśli, no i co, Ruda, szybko ci przeszła ochota na Gerarda i znalazłaś sobie inną tutaj partię. Patrzcie na, <laughs> na Jagodę, jaki wytrzeszcz. Uuu. Dobra, Jagoda chyba widzi, że też tutaj coś się święci ze strony Martyny i tak tutaj obserwuje. Dobra, Martyna, dawaj, dawaj, <laughs> nie poddawaj się. Pochwal szczerze go, obejmij. Dobra, to było tak, o, tak, kumpelskie objęcia, że niby kumple, kumple, tak. A tutaj do czegoś innego będziemy zmierzać, wiadomo. O, kolejna tutaj simka przyszła. Yy, dobra. Igor, ty tutaj zabawiasz gości, spoko. Aleksandra, ty tańczysz, ale mogłabyś zagadać do Summer. Zabawne powitanie, proszę bardzo. O, przyszedł też kolejny gość, super, też do niego zagadamy. Nie wiem dlaczego, ale niektórzy nam tutaj sprzątają. Chyba po prostu nie są w stanie znieść tego brudu. <laughs> Szkoda, że tu nie można zamówić jakiegoś czyściciela, chociaż pewnie i tak by nie przychodził. O kurczę, kumpelskie, słuchajcie, objęcie tutaj było. Widzę, że Jagoda nie może się tutaj, słuchajcie, powstrzymać i przyjdzie za chwilkę do nas.
Poprawimy mu humor i słuchajcie, a, zaczniemy z nim flirtować. O, tak, gadka na podryw, czemu nie? Niech tutaj, słuchajcie, Martyna z zieleni jest z zazdrości. Kochanie, podejdziesz tutaj, czy będziesz tam tak siedzieć? Chyba, chyba wolisz tak na dystans flirtować. Okej, dobra, spoko. Summer ma swój świat, słuchajcie, gdzieś tam z boczku sobie tańcuje. A ty miałaś, moja droga, tak, rozmawiać z klientami, dobrze. No i dzieje się tu coś. To jest też fajne, że dajesz Simom jakąś interakcję i nagle jest wielka zwiecha i nikt do nikogo nic nie gada, nie? To jest super. <laughs> O, słuchajcie, patrzcie, gadka na podryw, gadka na podryw. A! O kurczę, Robertowi się chyba spodobała ta gadka na podryw. Tutaj jeszcze troszkę do niego zagadamy. Dobra, zrobimy uwodzicielską pozę i Martyna się chyba wścieknie, moi drodzy. Dobra, przysiedliśmy się troszkę bliżej. Martyna idzie, słuchajcie. Odwróćmy może kamerkę. No tak. Albo wejdźmy na tryb podglądu. Co nie? Dobra. Okej, dziewczyny, tylko tutaj pokojowo. Patrzcie, jak się obróciła w jej stronę. No, chyba pokoju tutaj nie będzie, moi drodzy. Mhm. E, słuchajcie, powiemy jej coś takiego obraźliwego, tak? Dokładnie, że ma kiepskie ciuchy. I że w ogóle. I że w ogóle, dokładnie. Robert, słuchajcie, jaki zadowolony, że kobiety się o niego biją. Yo, yo, dokładnie. Chodź tutaj, moja droga, weź sobie jakieś ciastko, bo wiadomo, że czekolada i w ogóle słodycze są najlepsze na jakieś takie właśnie sercowe zawirowania, także ruszaj. Zostaw Julię na razie w spokoju. Julia po prostu się zaczęła śmiać. Ona chyba jest bardzo pewna siebie, jeśli chodzi tutaj o Roberta. A, dobra, zapytamy go, czy jest w związku, słuchajcie. Wymienimy się numerami. Możemy nawet dokonać pierwszego pocałunku, ale to może być zbyt odważne w godzinach, słuchajcie, pracy. Aleksandra tutaj tak siedzi, obserwuje, na chłodno analizuje wszystko. Okej, Robert jest single. O kurczę, przyszła ta dziewczyna. Przyszła ta dziewczyna, którą szefuncio ostatnio uwiódł. Patrzcie, jak tutaj patrzy w jego stronę, a on tam przy konsoli sobie pyka. Tak, podnosi swoje umiejętności dalej. Dobra, chodź tutaj, ja dzisiaj wykorzystam trochę Filipa, ale też porozmawiam sobie z Aleksandrą. Patrzcie, ile on ma z nią tematów do, do rozmawiania. Dobra, szefuncio, chodź tutaj. Żeby nie było. No, zmysłowy pocałunek, dobra, pożartujemy trochę o modzie. Zamienimy z nią kilka słów. Słuchajcie, może tylko nie słów. Hmm. Zobaczymy, co z tego będzie.
Tutaj widziałam, że Julia właśnie podała Robertowi też swój numer telefonu. W razie czego. Kurczę, oni są mocno flirciarscy. Gdzieś tam Robert siedzi daleko, nie widzę go za bardzo. E, dobra, szefie. E, czy, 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 zaproś na noc, popraw humor. Dobra, może weźmiemy tą dziewczynę gdzieś tutaj bardziej w ustronne miejsce, powiedzmy. Porozmawiaj tutaj, dokładnie. Jak tam Martyna? Martyna sobie je. Ojej, ale siedzi dalej przy Robercie, widzicie? I tutaj słucha, o czym oni gadają. Gdzie się ten flirt posunie. Dokładnie. O kurczę, Robert, słuchaj. Gdyby tylko się co chwilę nie resetowali, to było dobrze. Szefie, a ty co robisz? Zamiast rozmawiać z tą dziewczyną, nie wiem, co on wyprawia. A rozmawia z nią tylko na taką odległość daleką, spoko. To też jest fajne, ale dobra. A, rozmawiaj tutaj, bo im to skasowałam. Kto się tam szlaja po górze? O, Caliente łazi. I tutaj ta dziewczyna w fioletowych włosach, dobra. O, patrzcie, Gerard przyszedł, ja, haha. Dobra, to jak Gerard przyszedł, to zagadamy do niego, co tam? Kto nam zabroni? Poznamy go trochę, pochwalimy, dokładnie, zdradzimy sekret. No Martyna, masz Gerarda, nie ma Serany, możesz działać. Jak tam Robert? Tak miałam wrażenie, że na razie cały czas Jagoda tak do, do Roberta, wiecie, romantycznie i w ogóle, ale potrzymamy ją za ręce, słuchajcie. Poflirtujemy z nią trochę. Dokładnie. Gdzieś szef się zgubił, słuchajcie. Nie wiem, gdzie on jest. Aj, <laughs> szefie, co ty tutaj kombinujesz, co? Jest trochę mniej ludzi. Yy, I on ma zawsze taką wkurzoną minę, muszę wam powiedzieć. Spróbujemy ją oczarować, dobra. A ja się przeniosę do Roberta, bo to jest chyba bardziej interesujące, co on tutaj z Julią będzie wyprawiać. Co z Julią będzie wyprawiać? Chyba nic, bo Julia poszła do toalety, słuchajcie. Ale zaczekamy sobie tutaj na nią, spoko. Eee, szefie, chyba dziewczyna ci ucieka. O kurczę, wychodzi. Słuchajcie, przyszła tylko na chwilę się pokręcić, a później mm, to na razie jakoś chyba nie chciała zostać z nami dłużej. Dobra, przyszedł nasz komediant. Super, dopiero teraz, bosko. No dobra, pooglądamy sobie występ. Martyna, co ty robisz z Gerardem? Tańcuję przed nim, matko bosko. Dobra, e, Julio, chodź tutaj. Pogadaj z tym biednym Robertem, ucałuj jego dłonie, bo widzę, że on tutaj jest taki niepewny, nie wie, co ma robić. A tobie dalej chce się siku? Czemuś ty się nie wysikała, kobieto? Masz przecież wolną wolę. Albo się zrestartuj, jasne, spoko, też fajnie. Może być, czemu nie? Dobra, muszę sobie zobaczyć te kibelki. No to jest damski kibelek, więc możesz iść. Idź sikać, kochana.
Dobra, wszyscy chyba teraz poszli oglądać te skecze. Okej, widzę, że Robert też się tam gdzieś zablokował. Spoko. Julia, chodź tutaj. Mm, zadaj ryzykowne pytanie. Okej, dobra, zobaczymy, co on na to, słuchajcie. Już jest bardzo późno, już jest prawie pierwsza w nocy, matko. Ulala! Tutaj za plecami szefa jaki flirt normalnie. O, słuchajcie, ja widzę, że ta dwójka lubi ryzyko. Także zobaczymy, co z tego wyniknie w kolejnych odcinkach. Tak jak mówię, Aleksandra jest poza eliminacjami. Szefuncio wydaje się tutaj rozbawiony jakimś sketchem. Ja rzadko widzę, żeby on się uśmiechał. Naprawdę, on ma zawsze taki wyraz twarzy, jakby chciał kogoś po prostu udusić gołymi rękami. Dobra, ja... O, biust Aleksandry, okej. <laughs> W kadrze. Przypadkowo wpadł. Albo i nieprzypadkowo, nigdy nie wiadomo. Słuchajcie, ja już kończę ten odcinek, także zapraszam na kolejny. Trzymajcie się i pa pa.